Lecimy dalej. Maraton ogrywania dziwnych produkcji, które wyrzuciło morze. Eldest Souls. Dużo osób to była najbardziej w momencie nagrywania tego materiału żądana gra. Producentem jest Fallen Flag Studios, który niestety łączy nas ze stroną wydawcy, więc ciężko coś o nich powiedzieć, tak? No ale zobaczmy, klikam uruchom. Zrobione na Unity, bardzo fajny silnik. Fallen Flag. Najlepiej grany z kontrolerem. Jestem przygotowany wyjątkowo. Jak nie przepadam, tak ostatnio, tak teraz, czemu nie? Ale myszek jest. Wsadyk, sada, da, da, da. Odgłosy są ciutkie. I pytanie brzmi, na które teraz odpowiemy, dlaczego to jest fajne? Dwa wieki przeminęło od jakiejś krucjaty, starzy bogowie zostali złańcuszkowani, królestwo człowieka leży coś tam z tego tegowane. Tak, zategowane królestwo. Samotny wojownik podchodzi do starożytnej cytadeli w poszukiwaniu czegoś tam. No myślałem, że to będzie jakieś co, post-apo? Że to będzie upadła Polska, gdzie ludzie cofnęli się do czasów średniowiecznych? To tylko domysły, tak? Okej. Śmiesznie tupta. Bardzo śmiesznie. Próbuję ogarnąć, czemu tak śmiesznie mi się wydaje, że tupta. Miecz jest 3D? Trochę tak. Ej, coś tu jest śmiesznego z tą postacią. Coś tu jest bardzo śmiesznego. Ona się porusza tak naprawdę z swobodą 360 stopni. Mimo że animacja jest taka typowa dla sprite'ów, gdzie ma 8 stopni swobody. Ciekawe. I co, ona mało zajmowała, że wy tak się napaliście na nią? Jest na swój sposób słodka, ale no. Turlanko pewnie będzie, tak? Soulsy połączone z czym? Z Elden Ringiem, tak? Mamy zdrówko i co, staminę? Okej, tak. Czy to klon Titan Quest? Titan Quest. Nie grałem dużo w Titan Questa. Ale raczej jak czymś to może być klonem, to Dark Soulsów.
Okej. Uwaga. I to jest fajne, tak? Zobaczymy, jak będą się rozbebeszać ludziki wrogie. Atium. Czy to jest save point? Pewnie tak. Że takich gier było milion. Nie czaję właśnie, czemu jest takie było poparcie na czacie. Ta gra mało zajmowała i udało wam się pobrać. Ona jest urocza jak najbardziej, przepraszam. Sorry. Ona jest urocza, skochaniutka, tylko co? Dogę. Nie, no jest taka... No, ten... Kto to chciał? Możecie zrobić listę tych osób, żebym wiedział, żeby się już nie kierować nigdy ich zdaniem? Może to są twórcy, tak? Nie, tak, to się przyznajcie, nie? No fajne, fajne wam wyszło, tak? Ładna grafika, pikselacja trzyma kupy. Spoko, nie? Tak? Czy będzie na konsolę, pyta Mighty Al. Twórcy pewnie by bardzo chcieli. Zaraz się rozkręci, tak? Ile mam już ten 4 minuty do programu. 4 minuty. Czy w niektórych grach się tyle wagonikiem nie jedzie nawet. To pewnie jakieś dużo rzeczy było, ale omijamy je, jedziemy dalej. Ej, Boże. Jakie fajne. Dobra, i bijemy. Fajne, trudne, tak? Jest jakiś estuś? Pewnie jest, ale... No, trudne, trudne, ciekawa gierka. Walka z wilkołakiem. Myślę, czy... Nie mogę stąd nic, znaczy mogę jakoś tu uciec. Ej, szybkie loadingi to jest ważne. Czy nie cierpię do końca radości z tej walki?
To na przykład nie widzę, gdzie jestem, więc myślałem, że wyjdę z prawej strony. Proszę mnie zabić, nie ma warto teraz. Fajna, fajna, no. Trudna. Wciągająca. Pewnie potem jest fajnie, jak trzeba tylko pierwszego bossa. Titan Souls lepsze niestety. Okay, teraz najgorsze, że nie wiem, co robić, ale chyba w tą stronę. Alfa więc na pewno będzie lepsza później. Jezu, nie, ale to walka z nim jest... Albo czegoś nie wiem, albo ona będzie przeraźliwie nudna. Bo to jest jedyne co, czego mi się nie chce. Nie chcę mi się z nim walczyć tak bardzo. Nie, sorry, dobra. Jest fajna, tak. Podejrzewam, że osoby, które przeszły tego bossa, to będą bardzo szczęśliwe. Są jakieś style walki, przedmioty, ale Jezu... Pierwszy boss, który jest tak nudny, to jest jakieś przerażające. Że nawet w Dark Soulsach 3 pierwsze walczysz z takimi małymi jełopami, tak? Których możesz troszkę ponawalać, zobaczyć jak ten, ale żeby walczyć z tym gościem przez tyle czasu, nie. Hej, to jest dla speedrunnerów. No, więc fajne, fajne, ne.